Cześć, dzisiaj pokażę Wam kilka drobnych narzędzi, które udało mi się kupić ostatnio w Lidlu. Mam tutaj kilka pudełek z przeróżnymi, z przeróżnymi częściami do przewodów elektrycznych, do przewodów gumowych, do śrub, zawleczek, tego typu sprawy. Wszystkie pudełka były w różnych cenach. Podstawowa cena to czternaście, dziesięć lub osiem złotych. Krótko mówiąc, jest to drobizna, której wiele razy szukamy w domu, a nie możemy znaleźć, lub której po prostu nie mamy, a potrzebujemy. A jeżeli już mamy, to nie taki rozmiar, jakiego potrzebujemy. Tutaj jest to fajnie rozwiązane, ponieważ w każdym pudełku mamy te same prawie elementy, natomiast w różnych rozmiarach, w różnych wielkościach. Pierwsze pudełko to komplet złączników i zacisków do kabli, trzysta osiem sztuk, piętnaście izolowanych szybkozłączek męskich, piętnaście izolowanych szybkozłączek damskich, dwadzieścia pięć izolowanych łączników stykowych, piętnaście łączników stykowych izolowanych nie żółtych, dwadzieścia pięć izolowanych zacisków pierścieniowych niebieskich od dwójki do szóstki, dwadzieścia izolowanych zacisków pierściennych od dwójki do piątki, no i szesnaście izolowanych żółtych zacisków pierściennych od pięciu i pół do trzy i pół, sto pięćdziesiąt opasek zaciskowych, czyli trytki, pięćdziesiąt czarnych, pięćdziesiąt czerwonych, pięćdziesiąt zielonych, dwadzieścia koszulek termokurczliwych, dziesięć czarnych i dziesięć czerwonych, siedem zacisków do kabli. Zależy, jakimi seriami kupujemy, natomiast te pudełka łączą się w pewien sposób ze sobą, ponieważ tutaj na rogach mamy takie wypustki. Tutaj również wystają takie plastikowe cztery bolce. Od spodu widzimy otwory na te bolce i tutaj wgłębienia na te narożniki. Przykładowe drugie pudełko z tej samej serii z opaskami zaciskowymi i metalowymi. To wszystko się ze sobą zgrywa i nie możemy tego poruszyć. Fajnie się to trzyma gdzieś tam na półkach czy gdzieś w skrzynce narzędziowej. Po prostu nam się to nie rozjedzie. Ja dotychczas miałem kilka sytuacji takich, gdzie potrzebowałem na przykład jednego wtyku, jednego łącznika i specjalnie po to musiałem jechać gdzieś daleko do sklepu lub po prostu było to o tej porze, kiedy sklepy były wszystkie już pozamykane i musiałem czekać do następnego czy do kolejnego dnia. Natomiast tutaj za tą cenę, którą możemy kupić, myślę, że jak najbardziej się to opłaca i zawsze lepiej być przygotowanym i mieć takie drobiazgi pod ręką. Jak chodzi o jakość tych elementów, uważam, że są one na wystarczającym poziomie. Dalej mamy zestaw zacisków do gumowych węży, do mocowania węży ogrodowych, węży wodnych z możliwością regulacji, dwadzieścia sześć elementów. Oczywiście to nam się przyda do wszelkiego rodzaju przewodów gumowych, do silnika, czy to samochodowego, czy traktora, czy tak jak tu wcześniej wspomniałem, po prostu do takich rzeczy jak węże ogrodowe lub węże do jakichś pomp wodnych. osiem opasek od siedmiu do szesnastu milimetrów, sześć od dziesięciu do dwudziestu trzech, cztery od dziewiętnastu do dwudziestu siedmiu, dwa od szesnastu do trzydziestu dwóch, chyba najpopularniejsze, dwa od dwudziestu jeden do trzydziestu ośmiu i cztery od dziewiętnastu do czterdziestu czterech milimetrów.
Zestaw koszulek termokurczliwych do bezpiecznego i zabezpieczonego przed kroplami wody połączenia kabli, sto dwadzieścia siedem elementów. Więc tak to wygląda. Oczywiście można sobie w elektrycznym sklepie kupować długie koszulki na sztuki, natomiast rzadko bywa tak, że będą nam tylko potrzebne koszulki danego szerokiego rozmiaru albo jakieś tylko wąskie. Tutaj mamy i wąskie, i szerokie, i bardzo szerokie. Myślę, że możemy taki łączony przewód fajnie zaizolować, nie używając izolacji ob-, obklejanej, która może się odkleić, tylko po prostu coś połączyć i zabezpieczyć koszulką termokurczliwą, po prostu podgrzewając ją. Dalej mamy komplet zawleczek, mamy tutaj czterysta elementów. Y, za-, najczęściej można je używać do maszyn rolniczych, osprzętów rolniczych, y, czy po prostu innych koparek, przyczep, tego typu spraw. To już zależy, y, kto co woli, kto co tam ma. No tutaj chyba każdy się zgodzi, że jest to niezbędnik domowy. Y, zestaw podkładek, trzysta pięćdziesiąt sztuk, podkładki zwykłe i sprężyste, przejrzyście posortowane w przezroczystym pudełku, bla bla bla, trzysta pięćdziesiąt elementów, wykonanie ze stali szlachetnej w najważniejszych rozmiarach, czyli M cztery, M pięć, sześć, osiem, dziesięć i dwanaście. No tutaj chyba tego tłumaczyć nie trzeba, każdy rozumie, że musimy coś takiego mieć. Ja kupiłem również nakrętki motylkowe, różne rozmiary. Mamy tutaj siedemdziesiąt sześć sztuk, dwadzieścia pięć M cztery, dwadzieścia M pięć, dwanaście M sześć, dziesięć M osiem, sześć dziesiątek i trzy dwunastki. Takie nakrętki zdadzą swój egzamin, gdzie na przykład zakręcamy jakieś śruby, jakieś zabezpieczenia. Często to odkręcamy i zakręcamy. Po prostu możemy to robić nie używając, nie używając klucza, tylko dłoni. Przed kupnem rzuciłem okiem na internet, jak to cenowo wygląda. Bardzo zbliżone, bardzo podobnie. Niektóre zestawy bardziej się opłaca kupić w Lidlu, niektóre oczywiście przez internet. Natomiast fajne jest tutaj to, że w jednym pudełeczku mamy niezbyt dużo części, po kilka części, ale różnych, do różnego zastosowania i jest bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo, że kiedy będziemy w potrzasku, kiedy będziemy potrzebowali jakiegoś tam wtyku, yy, czy łącznika, to akurat ten łącznik, ten rozmiar mimo wszystko tutaj będzie, ponieważ są tu różne rozmiary, różne wielkości, tak samo jest z podkładkami, yy, z tymi, yy, opaskami zaciskowymi, śrubami, nakrętkami i tak dalej. Była krótka prezentacja, że coś takiego w ogóle jest. Moim zdaniem fajna sprawa, warto to kupić, ja to kupiłem dla siebie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!